Cześć! W jednym z ostatnich moich odcinków pokazywałem Wam, w jaki sposób zaciskać tego typu podwójne końcówki kablowe tulejkowe. W tym przypadku są to tulejki czarne dwa razy półtora milimetra kwadratowego razy osiem milimetrów. W przypadku tego narzędzia, szczypce dla elektroinstalatorów, był taki problem, że po zaciśnięciu tulejki podwójnej ta zsuwała się z przewodu. Zrobimy to jeszcze raz. Słuchajcie, na początek tulejka pojedyncza. Zostawię troszeczkę tutaj więcej tych drucików, żeby było widać, czy taka tulejka się zsuwa. No nie jestem w stanie jej zsunąć. Jest na tyle dobrze zaciśnięta, że nie zsuwa się. Zrobię teraz to samo, tylko dla tulejki podwójnej. Na początek zrobię to tak samo, jak było ostatnio prezentowane. Tutaj również pozostawię nieco więcej, tak żeby było ewidentnie widać, czy się zsuwa, czy nie. I zaciskam to tak jak poprzednio, w ten sposób. Z całej siły, bez problemu zsunąłem. Spróbuję to zacisnąć w inny sposób, tak mi podpowiedział jeden z youtuberów. Zobaczymy, czy to coś pomoże. Dobrze, czyli zrobię to w ten sposób. Tak jak teraz.
Z całej siły zaciśnięte. Również zsunąłem tulejkę. Zrobię jeszcze coś innego. Tak się nie powinno robić, ale zrobię tak, zobaczymy, czy coś to pomoże. I zobaczmy. Tak wygląda zacisk. Słuchajcie, jest nieco ciężej, ale również bez problemu zsunąłem. Dla odmiany spróbuję teraz z innymi szczypcami, jakie mam. Na początek szczypce wielofunkcyjne, na przykład te firmy G D O. Wezmę może najlepiej to odetnę i na nowo spróbuję zacisnąć. Tak wygląda zacisk. Zobaczmy, czy coś to pomogło. Hmm. Nie jestem w stanie tutaj zsunąć. Zobaczcie, nadal widać tutaj te poszczególne żyły. <laughs> Tutaj jest naprawdę dobrze. Teraz dla odmiany spróbuję inne szczypce. Na przykład te Knipexa.
Tak wygląda zacisk. <laughs> Tutaj również nie jestem w stanie wysunąć tego przewodu z takiej tulejki. Ciągnę to z całej siły i nic. Dobrze, kolejna praska. Szczypce wielofunkcyjne, nieco bardziej miniaturowe, również Knipexa. Tak, ponownie tulejka. Zostawiam oczywiście nieco więcej. I tak jak wcześniej, po umieszczeniu, może spróbuję w ten sposób, tak jak mi podpowiedział jeden z youtuberów. Tak. Zaciskam na najmocniej jak się da. Tak wygląda zacisk. Zobaczmy, czy coś to... No niestety tutaj również nic nam to nie pomogło. Została mi jeszcze jedna praska. Również firmy Gedore. Szczypce typu bociany dziób z praską. Zobaczmy. Dobrze. I jak wcześniej. Tak wygląda zacisk. Słuchajcie, nie jestem w stanie również wyciągnąć tego kabelka. <laughs> Dobra, koniec stękania. Pokażę Wam teraz, dlaczego się tak dzieje. Na przykładzie tych różnych szczypiec.
Na początek te szczypce dla elektroinstalatorów. Zwróćcie uwagę tutaj na tą matrycę zaciskającą. Matryca zaciskająca od Gedore. Tutaj są zrobione takie specjalne rowki. Następne szczypce typu bociani dziób, również od firmy Gedore. Również są tutaj takie wyfrezowane dwa rowki. Knipex. Tutaj jest podobnie jak w tych szczypcach. O, tak chyba będzie najlepiej to pokazać. Również ta praska jest taka gładka. Nie ma tutaj nic wyfrezowanego. Jeszcze praska dedykowana tylko i wyłącznie do zaciskania tulejek Knipexa. Tutaj mamy już takie ząbki przygotowane. I to właśnie sprawia, że po zaciśnięciu tulejki ona pozostaje. Nie jesteśmy w stanie jej zsunąć. Także tego typu szczypce nie są dedykowane do tulejek podwójnych. I od razu zaznaczę, że nawet producent o tym się nie chwali, także nie możemy wymagać od tego, żeby nam te szczypce poprawnie zaciskały tego typu tulejki. Do tego jest po prostu inne narzędzie. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w jakiś sposób um, odpowiedzieć na pytanie. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego razu. A w następnym filmie będzie poruszony temat takich oto szczypiec do usuwania uszkodzonych wkrętów. Dzięki za uwagę. Cześć.